Wstęp. Mars. Nowy dom czy planeta śmierci? Mars od dekad rozpala wyobraźnię naukowców, marzycieli i miliarderów. Kolonizacja tej planety ma być kluczowym krokiem do stania się cywilizacją wieloplanetarną, awaryjną opcją na wypadek katastrofy na Ziemi, laboratorium innowacji i pierwszym realnym eksperymentem życia poza rodzimą planetą. Ale Mars nie wybacza błędów. To nie druga Ziemia, to zimny, suchy, zabójczy świat, gdzie każdy błąd może kosztować życie. Co zagraża przyszłym kolonistom na Marsie? Na co muszą być gotowi, by przeżyć? Ekstremalne promieniowanie kosmiczne, Mars bez tarczy ochronnej, Ziemię chroni silne pole magnetyczne i gruba atmosfera, które blokują zabójcze promieniowanie z kosmosu i Słońca. Mars – brak globalnego pola magnetycznego. Zostały tylko lokalne, szczątkowe strefy. Bardzo cienka atmosfera. Ciśnienie to zaledwie jeden procent ziemskiego. Konsekwencje. Powierzchnia Marsa jest nieustannie bombardowana przez silne promieniowanie kosmiczne, galaktyczne, słoneczne. Długotrwały pobyt prowadzi do wzrostu ryzyka nowotworów, uszkodzeń D N A, szybszego starzenia się organizmu. Nagłe burze słoneczne mogą dostarczyć śmiertelnych dawek w kilka godzin. Jak się chronić? Budowa habitatów pod powierzchnią, w tunelach, jaskiniach lawowych lub stosowanie grubych osłon, na przykład z regolitu lub specjalnych polimerów. Szybka ewakuacja do schronów podczas burz słonecznych, ciągły monitoring pogody kosmicznej. Niska grawitacja, ciche wyniszczenie organizmu. Grawitacja na Marsie to zaledwie zero przecinek trzydzieści osiem G. Na pierwszy rzut oka to frajda. Ważysz tam tylko jedna trzecia tego, co na Ziemi. Ale dla ciała to katastrofa. Szybka utrata masy mięśniowej i gęstości kości, osteoporoza. Nawet szybciej niż na I S S. Problemy z krążeniem, osłabienie odporności, kłopoty z sercem, zawroty głowy. U dzieci urodzonych na Marsie możliwe trwałe deformacje i niemożność przetrwania na Ziemi. Jak temu zapobiec? Codzienne intensywne ćwiczenia, egzoszkielety, technologie wytwarzające sztuczną grawitację, na razie tylko w S F. Nie wiemy, jak długo organizm człowieka zniesie takie warunki i jak to wpłynie na kolejne pokolenia. Atmosfera pełna dwutlenku węgla. Brak tlenu, brak życia. Mars ma wyjątkowo rzadką atmosferę, percent C O dwa. Reszta to argon, azot i znikome ilości tlenu, zero przecinek trzynaście procent. Ciśnienie około sześćdziesiąt Pa, jeden procent ziemskiego. Temperatura od sto czterdzieści Nocą do plus sto trzydzieści degrees w dzień średnio sześćdziesiąt degrees. Konsekwencje. Na powierzchni nie da się oddychać bez skafandra. Szybka utrata przytomności i śmierć przez uduszenie lub dekompresję. Woda natychmiast wrze lub zamarza. Nie da się jej magazynować na zewnątrz. Jak temu zaradzić? Hermetyczne ciśnieniowe bazy z generowanym tlenem. Produkcja tlenu przez elektrolizę wody, jeśli dostępna, lub za pomocą urządzeń typu MOXIE, N A S C O dwa. Awaria systemów podtrzymania życia oznacza szybkie ryzyko śmierci całej załogi. Ekstremalne zimno i duże wahania temperatur. Mars to mroźna planeta z ogromnymi skokami temperatur. Nocą spada nawet do stu czterdziestu pięciu, w dzień w najlepszym wypadku do plus dwadzieścia trzydzieści, zwykle dużo mniej. Słońce jest tam znacznie słabsze, czterdzieści procent tego co na Ziemi. Zagrożenia. Skafandry i bazy muszą być znakomicie izolowane i stale ogrzewane. Awarie systemów grzewczych oznaczają śmierć w kilka godzin. Materiały mogą stać się kruche, baterie i elektronika odmawiają posłuszeństwa. Jak sobie radzić? Izolacja próżniowa, grzanie, reaktory jądrowe lub inne alternatywne źródła energii. Wykorzystanie jaskiń podpowierzchniowych. Mniejsze wahania temperatur. Magazynowanie wody i żywności pod powierzchnią. Burze pyłowe. Śmiertelny marsjański kurz. Mars jest znany z gigantycznych burz pyłowych. Pył jest bardzo drobny, ostry, naładowany elektrycznie i osadza się na wszystkim. Skafandrach, panelach słonecznych, sprzęcie. Burze mogą trwać tygodniami i obejmować całą planetę, blokując dostęp światła do paneli słonecznych. Niebezpieczeństwa. Utrata zasilania, awarie filtrów i mechanizmów, uszkodzenia ruchomych części. Wdychanie pyłu może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, mechaniczne zużycie i erozja skafandrów oraz habitatów. Jak się zabezpieczyć? Schowki, zapasowe źródła energii, reaktory, baterie, oczyszczanie i mycie paneli, elektrostatyczne osłony, śluzy z dekontaminacją dla załogi i sprzętu, brak wody i żywności, uzależnienie od dostaw, bez wody nie ma życia. Na Marsie występuje ona głównie jako lód głęboko pod powierzchnią lub na biegunach. Zagrożenia. Pozyskiwanie wody to skomplikowany i energochłonny proces. Wydobycie lodu, elektroliza, recykling. Zapasów nie da się dowieźć na lata. Konieczna jest recyklingowana woda, zamknięte systemy. Uprawa żywności wymaga hydroponiki, zamkniętego obiegu i specjalistycznej technologii. Każda awaria to ryzyko głodu. Jak temu zapobiec? Zaawansowany recykling, odzysk wody z powietrza i odpadów. Hydroponika, uprawa mikroalg, owadów czy genetycznie modyfikowanych roślin. Magazynowanie żywności i zabezpieczanie zasobów pod ziemią. Psychika i społeczeństwo.
Izolacja, depresja, konflikty. Mars to ekstremalnie izolujące środowisko. Załoga zamknięta na małej przestrzeni, setki milionów kilometrów od domu. Komunikacja z Ziemią opóźniona o cztery dwadzieścia cztery minuty w jedną stronę. Miesiące, a nawet lata bez możliwości powrotu. Skutki: depresja, konflikty, utrata motywacji, syndrom więzienny. Ryzyko samobójstw, psychoz, awarii zespołu. Trudności w zarządzaniu, podział ról i hierarchia. Jak temu zapobiec? Staranny dobór psychologiczny załogi, szkolenia, symulacje izolacji. Wirtualna rzeczywistość, kontakt z rodziną, systemy wsparcia psychicznego. Projektowanie baz i habitatów pod kątem komfortu psychicznego i fizycznego. Ryzyko medyczne. Ograniczona opieka, urazy i choroby. Na Marsie nie ma szpitali, pełnej diagnostyki ani banku krwi. Urazy, poparzenia, infekcje, nagłe przypadki, zawał, zapalenie wyrostka, złamania mogą okazać się śmiertelne. Problemy, ograniczone zasoby medyczne, brak specjalistów. Każda poważna choroba lub wypadek może zakończyć się śmiercią. Każdy musi znać podstawy medycyny, szkolenia z samopomocy i używania robotycznych asystentów. Jak temu przeciwdziałać? Szkolenia medyczne, telemedycyna, druk trzy D narzędzi i leków, monitorowanie zdrowia, prewencja na staranna selekcja członków załogi. Awarie techniczne, największe zagrożenie, Mars nie wybacza błędów. Każda awaria w dostawie tlenu, energii, ogrzewania czy wody to zagrożenie życia dla wszystkich w kolonii. Wszystko musi być podwójnie i potrójnie zabezpieczone, z planem awaryjnym. Naprawy na miejscu, trzy D, druk, recykling części. Oczekiwanie na dostawy z Ziemi trwa miesiące. Zagrożenia biologiczne i kontaminacja. Mars mógł kiedyś mieć życie mikrobiologiczne. Ryzyko skażenia Marsa ziemskimi bakteriami lub odwrotnie. Marsjańska pandemia. Na razie S F, ale nie można tego wykluczyć. Mieszanie ekosystemów to poważne wyzwanie dla nauki i zdrowia załogi. Długofalowe przystosowanie. Ewolucja czy śmierć? Czy, czy człowiek może przeżyć pokolenia na Marsie? Mutacje, nowe cechy genetyczne, różnice między Marsjanami a, a Ziemianami. Czy możliwy będzie powrót na Ziemię po latach? Może koloniści zostaną na Marsie na zawsze. Scenariusze sci-fi i nieprzewidziane zagrożenia Marsquakes, osunięcia gruntu, lawiny polarnych lodów, kolizje z asteroidami, awarie orbitalnych satelitów, nieznane zjawiska fizyczne, których nie przewidzieliśmy. Podsumowanie. Mars – wyzwanie dla najtwardszych. Kolonizacja Marsa to nie spacer. To ekstremalny test technologii, psychiki, medycyny i współpracy.
Każda awaria czy błąd może zakończyć się katastrofą. Tylko najbardziej wytrwali, przygotowani i elastyczni będą mogli przetrwać na czerwonej planecie. Ale właśnie te wyzwania są powodem, dla którego Mars nas fascynuje. Tam czeka przyszłość ludzkości.